Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Pniewie. Pewnie niewiele to Państwu mówi, ale jeżeli powiem, że jesteśmy w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym, to brzmi to już zupełnie inaczej. Długo nas tutaj nie było, właściwie prawie półtora roku. A dlaczego nas nie było? Dlaczego wróciliśmy? I co tutaj się zmieniło? Zobaczycie w dalszej części odcinka. Zacznijmy może od najłatwiejszego, czyli co się zmieniło. Muzeum przebudowało trochę swoją siedzibę. Ten budynek już był w budowie, jak tu byliśmy ostatnio, ale teraz jest ukończony w pełnej okazałości. A wcześniej wyglądał mniej więcej tak. A pierwsze, co widzimy w nowym budynku, to bardzo ciekawą wystawę. Widać tutaj jest sporo manekinów, starych rowerów i paru, parę akcesoriów z epoki, tak jak to powinno wyglądać.
Przyjemności Wam życzę.
Tu znajduje się wejście do klasycznej trasy turystycznej, ale my idziemy gdzieś indziej. Ja już podejrzewam gdzie, ale zaraz się dowiemy, czy na pewno tam, gdzie myślę. I naszym oczom ukazują się jakieś zielone kopuły. To chyba tu. Ten obiekt to Panzerwerk numer siedemset dziewiętnaście. Zresztą e, jeden z moich filmów stąd, e, wydany gdzieś koło dwa lata temu, mówi właśnie o trasie ekstremalnej, w której z kolei wchodzi się w muzeum, a wychodzi w siedemset dziewiętnaście. A my teraz będziemy wchodzić właśnie w siedemset dziewiętnaście. A przypadkiem się zdarzyło, że my mamy klucze do niego.
Naprawdę wpadają i starzy, i ci na początku, nie ma reguły. Także ostrzegam, nie chojrakuj, nie bądź twardzielem betonu, tylko patrz, co robią stare zgredy.
Witajcie na wycieczce zorganizowanej przez grupę Pasja Łączy Ludzi. Celem dzisiejszej wycieczki jest pokazanie Wam Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, a tak naprawdę części podziemi. System składa się z około dwudziestu dwóch kilometrów.
Żeby wysłuchać tej historii do końca, musicie sami tutaj przyjechać. A jeden ze sposobów, w jaki można dostać się do podziemi, podam wam na końcu tego odcinka.
Poczekajmy, pokażemy części, jak działa zapadnia, co Grzegorz? Zabezpieczenie, żeby nikt przypadkiem nie nacisnął. Naciskamy guzik i dzieją się czary. Zamykają się drzwi. Dobrze, mamy to. Okej, poczekaj.
Jak to zwykle bywa, do podziemi prowadzą dość długie schody. To akurat one nie są jakieś bardzo długie. To akurat się nic nie zmieniło względem lat ubiegłych. I od razu pierwsza komora, na którą trafiamy, to kolonia lęgowa nietoperzy. Tutaj w tych otworach e, widać, że się kłębią takie małe osobniki.
Za parę pewnie miesięcy będą duże i dorosłe. Nie lubię, jak się im świeci w oczy, więc idziemy dalej. A miałem powiedzieć, dlaczego nas tutaj długi czas nie było. Powodów jest oczywiście kilka. Pierwszy to taki, że Marcin się urodził i poświęcaliśmy mu trochę więcej czasu. Ja też starałem się nie wyjeżdżać, aż tyle nie zostawiać Basi z dzieckiem, a dziecko niestety jeszcze no, nie jest w stanie zwiedzać takich miejsc, choć mam nadzieję, że już niedługo się to zmieni. Drugi powód, myślę, że też dość istotny, to taki, że pozamykano wszystkie dzikie wejścia do systemu. No i jedyna opcja zwiedzania, i nadal tak jest, to wchodzenie tutaj przez muzeum. I no, nie jest to dla mnie jakoś bardzo atrakcyjne, bo zawsze lubiłem wchodzić tutaj sami, zwiedzać po swojemu. O ile wiem, te wejścia są od roku zamknięte porządnie z kamerami, alarmami i jeżeli nawet komuś udało się coś tam zadziałać, nawet zadziałać to chyba nie, tylko w ogóle zbliżyć się do nich, no to po prostu kończyło się to wizytą policji, tak więc no niestety musiałem odpuścić. M R U jest w większości obetonowane, właściwie chyba prawie w stu procentach. Te y, korytarze troszeczkę się od siebie różnią, tu na przykład są jakieś nacieki, pewnie za chwilę znowu będzie miejsce, gdzie ich nie będzie. Czasem jest echo, czasem nie ma, czasem jest trochę wody, czasem mniej. Ogólnie poziom wody na systemie spada i szczególnie widać to na terenach za dworcem Nordpol. Zresztą na jednym z naszych filmów też widzieliście, że mogliśmy wejść w miejsca, gdzie jeszcze niedawno nie było to możliwe.
Ale tak mieliśmy, nie na Francji.
Ponieważ na tej trasie chodzą wycieczki, założono tutaj kraty na studzienkach, żeby nikt nie wpadł, ale jakbyście kiedyś byli w dzikiej części systemu, jakby jeszcze kiedyś został otwarty, to pamiętajcie, że tam te dziury są niezabezpieczone i można sobie naprawdę zrobić krzywdę.
Tunele o grubości sześćdziesiąt centymetrów odporności klasy B. I teraz obiekt praktycznie jest nie do zdobycia. Obiekt poddaje się w bardzo prozaiczny sposób. Zostaje wymieniona załoga. Doświadczeni ludzie, którzy umieją obsługiwać te wszystkie sprzęty, jadą na front. Tu przychodzi Volkssturm, czyli okoliczni mieszkańcy i bronią tego, dlatego Rosjanie to zajmują. Ale do rur. Były tutaj rury. Tu wkładało się ładunek wybuchowy. W razie dostania się wroga można było wysadzić część tunelu i nikt dalej nie przeszedł, nie? Tutaj znajdowała się taka zwrotnica, tu nie ma wajchy, ale niektórzy będziemy mijać. Gdzie są jeszcze takie wajchy, którymi można było przełączyć te tory, tak?
Są, ale są pokrzywione.
W jednym z poprzednich filmów, chyba tym z siedemset dziewiętnaście, też tutaj byliśmy. Zobaczcie, stolik, krzesełka, ławki. Ktoś sobie tutaj robi imprezę.
I pamiętaj, bunkrowcu, nie zaśmiecaj domu. Haczyki w suficie wyglądają na współczesne, raczej nie są po niemieckie. Pewnie ktoś tutaj sobie wiesza hamaki i śpi, a przynajmniej robił to w czasach, kiedy dostęp tutaj był swobodny. Miejsce, gdzie byliśmy, było na dole, a do góry znajdują się toalety, więc teoretycznie tam, gdzie przed chwilą byliśmy, spadały fekalia, które później w jakiś tam sposób wywożono na zewnątrz. Teraz już idziemy główną drogą ruchu. Widać, że średnica korytarza się trochę powiększyła. Idziemy w kierunku południowym. A ja mam pytanie do pana przewodnika, czy za tą ścianą po prawej jest jakiś skarb?
Tak, jest.
Ale cały pociąg?
Nie, nie. Tutaj pamiętajcie, że tutaj będą szukają bursztynowej komnaty.
Aha.
Trochę inne tematy tutaj są. Złote pociągi, złote pociągi są na Dolnym Śląsku, w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym są bursztynowe komnaty, dzieła sztuki i obrazy.
I doszliśmy do kolejki, a musicie wiedzieć, że w podziemiach kursuje teraz kolejka, którą można jeździć, którą turyści mogą się poruszać, ale ta kolejka chyba nie jeździ. Ta stoi. Tak sądzimy. Może dojdziemy też do tej, co jeździ.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
A tutaj moje ulubione zdjęcia z cyklu Proza życia. A tu w tej dziurze, w której ktoś szukał skarbu, znajduje się geocache, ale nie będziemy wyciągać, poprzednio wy-, wyciągaliśmy, to wystarczy. A teraz do siedem sześć pięć.
Na, nasycić.
To dobrze, panie kierowniku, przewodniku, dyrektorze.
No. Ci, co koledzy, co znają się na budowlance, czasami to przychodzą, no to mówią, że to jest kawał dobrej murarskiej roboty. No jest. To jest kawał. No. No.
A to, co widzieliście przed chwilą, czyli te zakręcone schody, to jest obiekt unikatowy. Generalnie robią wrażenie. Wszystkie inne są prostokątne, a te są okrągłe. A teraz już wracamy do głównej drogi ruchu i idziemy do A sześćdziesiąt cztery, czyli do tak zwanego głównego wjazdu. Oczywiście on jest zamknięty, jak wszystko w tej chwili, ale kiedyś było to takie miejsce, którym można było wyjechać na powierzchnię i to takim największym sprzętem. E, tam było połączenie, że tak powiem, pociągu zewnętrznego z pociągiem tutejszym lokalnym, elektrycznym. Takie wejścia miały być łącznie trzy, ale wybudowano tylko jedno. Pozostałe to A sześćdziesiąt dwa i A sześćdziesiąt trzy. No ale zbudowano tylko A sześćdziesiąt cztery.
Wygląda, że tutaj właśnie dojeżdża kolejka, bo jest stosowny napis. Koniec stacji osobowej. A tutaj zobaczcie, kamera. Kamera, jakieś przewody, widać, że nowe. No niestety teraz jest to teren zamknięty. Wcześniej dało się tutaj dojść, jeżeli ktoś znał jakieś e, dzikie wejścia. A obecnie ta część również jest zamknięta kratą i niestety nie da się tutaj dostać w sposób inny niż przez muzeum. No i w związku z puszczeniem kolejki po do tej pory niedostępnych częściach systemu należało jakoś te tory wyremontować, zakonserwować, no bo przypomnijmy, że zostały one położone kilkadziesiąt lat temu. No ale jakoś to zrobili i wygląda nieźle. Niestety kolejką się nie przejedziemy, ponieważ ona jeździ w okresie, z tego co wiem, do połowy sierpnia. No i niestety już nie jeździ, bo teraz już mamy końcówkę sierpnia. Ale może w przyszłym roku będzie okazja. Mam taką nadzieję. Piękne te korytarze. Jednak jak raz ktoś był w M R U, to potem jednak chce tu wracać i no i czuję się taką więź z tym miejscem. Mimo że oglądaliśmy miejsca, które są no, teoretycznie w lepszym stopniu zachowania, są jakieś nowoczesne maszyny, to jednak no, zgadzam się z tym, że niektórzy bunkrowcy nazywają to miejsce swoim domem. Ja nie uważam się za takiego bunkrowca z krwi i kości, ponieważ jeżdżę tutaj tylko dziesięć lat, a nie trzydzieści. Ale jednak no, podzielam te emocje, więc doskonale wiem, co oni czują i mimo że tutaj niewiele zostało, jest sam beton, to jednak no, takie wspomnienia, takie pozytywne emocje z tym miejscem związane pozostają. A tutaj coś, czego nie lubimy, czyli krata. Ale tym razem na szczęście mamy klucz do tej kraty. Tam pójdziemy pewnie, tam pójdziemy dalej, tylko my teraz idziemy tutaj na A sześćdziesiąt cztery, no. Czerwony Krzyż i Arzt, czyli lekarz. Może był tu jakiś punkt opatrunkowy. I w ogóle w tej części, czyli w takiej jakby drodze dojazdowej do A sześćdziesiąt cztery, była w czasie drugiej wojny światowej podziemna fabryka. To stały maszyny jakieś i pracowały, budowały chyba części dla firmy Daimler-Benz, z tego co, z tego co pamiętam. Do góry idzie taka ciekawa rura. Tak się zastanawiamy, co to jest. Trochę nam się to kojarzy z kaloryferem, takie ożebrowanie. Ale niestety po, po latach możemy tylko zgadywać. Tutaj coś dla miłośników skarbów. Jest ściana, dziura w ścianie, ale o dziwo tutaj za tą ścianą coś się znajduje. Tam jest taka metalowa drabinka, którą można dojść dość wysoko, kilkadziesiąt metrów w górę, ale niestety nie ma tam wyjścia. Zostało ono e, paręnaście chyba już lat temu zasypane i no niestety nie jest drożne. Ja już widzę światło z dworu, a wy je zobaczycie dosłownie za momencik. Jest i krata. Niestety jest zamknięta. E, za kratą znajduje się świat. Nowy, wspaniały świat. Jak ktoś bardzo chce, można sobie tutaj dojść od zewnątrz, od strony miejscowości Wysoka. Kawałeczek spacerkiem przez las i można tutaj dotrzeć. A my idziemy już dalej tunelem.
O, o ile wiem, teraz się kierujemy na pętlę nietoperską. A to co tutaj jest? Ech, to już współczesny wózek widłowy. Nie jest raczej po niemiecki.
To nowe kraty, tych krat tu nie było, one były inne w ogóle. Profili takich kwadratowych.
Tak, pierwsza w prawo będzie pętla nietoperska. Nie zgubimy się. Szczęście w nieszczęściu było z tą panią. Dobre kalosze?
Urządzenie, które dostarczało tutaj pod ziemię świeże powietrze. Zobaczcie, na suficie zachowała się jeszcze oryginalna lutnia. Tutaj leżą już jakby tylko splaszczone. Widzicie, że brakuje tutaj chodnika? Legenda no. głosi, że okoliczni mieszkańcy wszyscy mają wyłożone chodniki właśnie z płytek z M R U.
A to jest jeden z wentylatorów, który mógł być podłączony do tych lutni i dawać tutaj powietrze. Im dalej na północ, tym ciekawiej. Więcej nacieków, więcej wilgotności, więcej wody i więcej niezabezpieczonych studzienek. Trzeba uważać. A tu właśnie jakiś debil rozkuł ścianę, nie zabezpieczył, kupę piachu wpadło do środka i zobaczcie, korytarz zaraz się zasypie. No może nie całkowicie, ale idzie się trudniej. Tak więc debilom mówimy stanowcze nie. Żeby dojść na pętlę nietoperską, trzeba przejść przez taki fragment zalany. Jak się ma kaloszki, jest trochę łatwiej, ale w zwykłych butach też się da, tylko trzeba się bardziej trzymać ściany, a w kaloszkach też trzeba, ale trochę mniej.
Ja się, przepraszam, wtrącę. Metoda nazywa się metodą na szympansa.
To już prawdziwy taki dziki system, jaki znamy. Tutaj już wycieczki docierają bardzo rzadko, chociaż też są, ale nazywają się one ekstremalne. To już jest stosunkowo daleko od muzeum, więc właściwie no jest to praktycznie najdalej, jak się tutaj da dojść w ciągu kilku godzin. No i to miejsce robi, już wtedy na mnie robiło wrażenie, jak tu byłem pierwszy raz w roku dwa tysiące dwunastym, czyli już ponad dziesięć lat temu.
Tam jest ten tunel do Berlina, nie?
Dobrze, że kiedyś byłem komandosem. Grzesiu sprawdza odnogę.
Widzą Państwo, czasami warto wziąć ze sobą takiego kolegę, który nie potrafi przejść obojętnie wobec dziury. Ja też nie mogłem przejść obojętnie, ale nie aż tak, żeby do niej wchodzić. Tak Grzegorz nam, Grzegorz nam sprawdzi, co tam jest.
Jest tutaj bardzo krótka odnoga, która jest na końcu zamurowanym, zamurowaniem ceglanym. Tak jak większość tutaj tych wejść, wiesz o co chodzi, takie, że cegłą zamurowane mhm. i dalej mieli e, jakby budować. No w jakichś z dziwnych okolicznościach to się trochę zawaliło im tutaj, więc wzmocnili to tymi dwoma betonowymi ścianami. Tutaj są bardzo ciekawe takie szalunki z desek, jeszcze podparte yy, deski, ale to już podejrzewam, że przez współczesnych poszukiwaczy. Pewnie myśleli, że wysadzono to specjalnie, żeby zamaskować wejście do jakiejś komory, bo tak to wygląda. Nazywam się Grzesiu. Nie Czesiu, tylko Grzesiu.
Nikt ręki nie poda, wszyscy kręcą filmy, nie?
Tak.
Tacy koledzy.
Tacy koledzy.
A ja się w międzyczasie dowiedziałem, co tutaj było i dlaczego tak to wygląda. Ponoć był tutaj zawał, no tak trochę to wygląda na zawał i po prostu zostało to zabezpieczone tymi betonowymi ścianami i tym oto tutaj wspornikiem. W tym korytarzu kiedyś byłem, nie ma tam nic odkrywczego. Kilkanaście metrów może i koniec. Bunkrowcu, proszę nie niszcz galerii, uszanuj to miejsce. A o jakiej galerii mowa? Zobaczcie, zrobiono tutaj takie malunki na ścianach, całkiem ładne. E, można oczywiście dyskutować, czy to dewastacja, czy nie, bo to jednak obiekt historyczny. Ale lepsze to niż takie zwykłe, ordynarne bohomazy.
Wiesz? To ci układ jest. Tak, ale ja muszę uciekać. Nie, to nie idzie. Dobra. Następni chętni, zapraszam. Przytul się, przytul się, bo jest szpara.
Ło, to jest dopiero rysunek. Oczywiście one nie są nowe, one tutaj są od lat, natomiast są ładne i warto je pokazywać. A tutaj na końcu jest studzienka. Zobaczmy, czy głęboka. Uwaga, spróbuję nie wpaść. Ło, ale wielka, no. Kiedyś to były czerpnie wody, z tego co wiem, obecnie to po prostu są śmieci. Ale dość głęboka tutaj jest, nie wiem, z dwadzieścia metrów. No ale ja się tu nie będę pakował. Pętla nietoperska, jak nazwa wskazuje, jest pętlą, czyli można ją obejść dookoła. To były takie komory, w których magazynowano różne rzeczy. Jedną odnogę przeszliśmy, a teraz jakby dochodzimy do drugiej i znowu będą kolejne komory. Niestety większość odwiedzających zrobiła sobie z tej pętli toaletę i tutaj za dużo nie ma do oglądania.
Wychodzimy już z pętli nietoperskiej, minęliśmy już dworzec Marta i teraz kierujemy się na prawdziwą perełkę, czyli na dworzec Nordpol. Chcemy zobaczyć, ile tam zostało wody. Poziom się obniża i pewnie jest niższy niż wtedy, kiedy byliśmy tam ostatni raz. Tutaj znajduje się najwyższy strop w obrębie Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Zobaczcie, tu jest bardzo wysoko, a kawałeczek dalej robi się niżej. Ponoć przyczyną było to, że się pomylili w obliczeniach i po prostu te tunele wyszły trochę krzywo, w sensie na różnych wysokościach się połączyły, ale jak naprawdę było, nie wiemy.
Maciek windę widział?
Znaczy, a to jest to siedemset trzydzieści my jesteśmy, czy gdzie my jesteśmy? Tak, to Panzerwerk numer siedemset trzydzieści i pozostałości windy w nim. Jednocześnie to najgłębszy szyb Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego.
Te szyny były zatopione. No tak. Ale woda spadła, ja cię kręcę, ty.
Czyli nie popływamy.
Uuu.
Poznajecie te nacieki? Te właśnie zalane podziemia za dworcem Nordpol. Jak widzicie, one nie są zalane, ale przez wiele lat były. Natomiast poziom wody się znacznie obniża, stopniowo się obniża. I już ostatnio jak byliśmy, doszliśmy do miejsca, które normalnie było niedostępne przez poprzednie lata, a teraz prawdopodobnie dojdziemy jeszcze dalej. Dlaczego ten poziom się obniża, do końca nie wiemy, ale pewnie chodzi ogólnie o takie obniżanie wód gruntowych, bo to no chyba to jest jakby szerszy problem, taki środowiskowy, a nie tyle, że tutaj. A dawno, dawno temu było tu takie odwodnienie jak w innych miejscach, ale ponoć Rosjanie je wysadzili, tak mówią. Odwodnienie to uchodziło gdzieś w Kęszycy, nie mylić z Kęszycą Leśną. To już zaczyna się takie błotne podłoże. Wody jest coraz więcej. Oczywiście jest jeszcze jej malutko, ale za chwileczkę będzie jej po kostki, po łydki i coraz, coraz wyżej, aż do samego sufitu. Nadal końcowe podziemia są zalane aż po sufit. Jak ktoś bardzo chce, można tam sobie pływać łódką, pontonem, yy, no albo wpław, ale to już jest dla koneserów morskich kąpieli, bo tam woda ma temperaturę tam cztery, sześć, osiem stopni, trudno powiedzieć, ale na pewno bardzo, bardzo zimną. No zobaczcie, jakie nacieki. To jedno z najpiękniejszych miejsc na systemie. Poprzednio byliśmy na tym rozwidleniu z Kasią. Pamiętacie, że już tutaj woda nam się prawie że wlewała do kaloszków. Podeszliśmy kawałeczek tam, a tutaj właściwie było bardzo, bardzo ciężko. A teraz zobaczcie, da się przejść tutaj suchą stopą właściwie. W adidaskach prawie że.
Ktoś poświeci, będą ładne zdjęcia.
Czyli susza.
Susza i to taka naprawdę
Poziom wody stopniowo rośnie. Jakbyśmy tam dalej poszli, byśmy się już zalali całkowicie. Tak więc tajemnica jeszcze jest do odkrycia, ale pamiętajcie, że przez kilkadziesiąt lat te podziemia były zalane wodą, mniej lub bardziej. Całkowicie może nie, ale częściowo na pewno. A to już druga z odnóg. Wtedy pamiętam, szliśmy z Kasią tutaj przy brzegu. E, chyba ten drut nam wtedy spadł, ta, nie wiem jak to nazwać, ten metalowy. A tam widzieliśmy tę rurę, że z niej coś tam kapało. Myśleliśmy wtedy, że to jest coś, coś innego, nie wiem. Nie wiedzieliśmy, co to jest, a to tylko rura, z której kapie woda. No i nasza wycieczka powoli dobiega końca. E, musimy jeszcze wrócić do naszego wejścia, właściwie wyjścia już teraz. Niestety z racji tego, że wszystko jest zamknięte, to nie można już tak jak kiedyś kreatywnie sobie wejść jednym, wyjść drugim, tylko trzeba się dostosować do tego, co jest w muzeum. My wchodziliśmy przez siedemset dziewiętnaście i tam też będziemy wychodzić. Dziękuję, że byli Państwo z nami na tej wycieczce przypominającej, jak wygląda aktualnie system. Mam nadzieję, że coś ciekawego zobaczyliście. A jeśli byście chcieli się tutaj przejechać, to jest taka szansa, ponieważ powstało takie stowarzyszenie Pasja Łączy Ludzi. Mają oni swoją grupę na Facebooku. Wystarczy ją polubić, wystarczy ją odwiedzać i będą tam oferty wycieczek, będzie można się przejechać także z nimi. Tak więc zapraszam. Wejścia oczywiście będą tylko przez muzeum, bo inaczej się nie da, ale można w sposób legalny zobaczyć to miejsce, a jednocześnie z grupą, z grupą pasjonatów, osób, które tutaj jeżdżą od często kilkudziesięciu lat. Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne odcinki z kanapowcami.